Kochani, to ja, Chica, i dzisiaj przychodzę do Was z shoppingiem, w którym pokażę Wam pet shopy, które doszły do mnie albo je kupiłam w lipcu. Wiem, że jest już połowa sierpnia, ale mniejsza z tym. No i wiadomo, że jeszcze możliwe, że jeszcze jakieś figurki były, jakieś może akcesoria. Akcesoria na pewno były, ale po prostu tych akcesorii było trochę za dużo, żeby Wam wszystkich pokazać, a poza tym już wszystko porozkładałam do organizatora. Chyba tak. Więc no, pokażę Wam figurki oraz jakieś akcesoria, które zostały do nich dołączone. Są w tym dwa popy w ogóle oraz pet shopy z Pchliego Targu w moim mieście oraz z Jarmarku Dominikańskiego w Gdańsku, więc naprawdę myślę, że dosyć fajne łupy. Wszystkie figurki były kupowane po dosyć małych cenach, jakby nie patrzeć, w porównaniu do ich cen takich, wiecie, jakby, no. <laughs> Więc dosyć małe ceny były ich. A więc może już zaczynajmy. Zacznijmy może od takiego jakby dodatka, którego dostałam w paczce z figurkami. Był to właśnie, już Wam pokazuję, koń Schleich, który zresztą mi się trochę nie mieści w kadrze, jak widzicie, z jeźdźcem, wróżką. I takiego dostałam w gratisie, jakby można tak powiedzieć. Więc no. Więc no nie powiem, ja się cieszę, jestem zadowolona. Bardzo ładny jest ogólnie i raczej nie jest na sprzedaż, nie wydaje mi się. Oraz do tego właśnie konia jakby, znaczy w zestawie z tym koniem była taka czapeczka dla pet shopów, oryginalna. W ogóle mega uroczo wyglądają w niej, zaraz Wam pokażę. I właśnie w tym zestawie była też taka świnka urocza i już zakładam na nią tą czapeczkę. I zobaczcie, jak ona będzie uroczo wyglądać w tym. Ja nie wiedziałam, że tak uroczo to wygląda. I to jest takie słodziutkie. <laughs> Kolejną figurką jest to konik. Tak, konik. Ja w ogóle ostatnio mega lubię koniki, jakoś zawsze chciałam i w ogóle, ale jak już miałam, to tak wiecie, tak sobie leżały i w ogóle, a teraz tak jakoś zaczęłam ich używać. I widzicie, jest magnes, jest oryginalny, jeszcze siodło zdejmowane jest. No i ma domalowane rzęsy, niestety, ale to nic. I właśnie się zastanawiam, czy Wam teraz tę figurkę pokazać, czy potem, ale może dajmy na to, że potem, ale ona była jakby w zestawie z tymi dwoma, więc no. A teraz może przejdźmy do figurek z Pchliego Targu u mnie w mieście. A więc pierwszą z nich to jest taki misiu. W ogóle jest bardzo oryginalny. Bardzo rzadko kiedy go widziałam, szczerze mówiąc. I oczywiście ostrość, o. Więc ma magnesik szary. Jest bardzo ładny, naprawdę. Taki oryginalny. No i do tego była taka cudowna sarenka. Jejku, naprawdę. Nie było niestety żadnych popów tam, bo gdyby były, to może i bym się pokusiła. Zależy od ceny, ale ta sarenka jest przecudowna, naprawdę. Ja nie wiedziałam, że ona jest aż tak ładna i też ma szary magnes. Mega jest ładna, naprawdę bardzo mi się podoba. <laughs> Jej piękność jest naprawdę Jest po prostu urocza. Co do tej dwójki, nie mam pojęcia, ile kosztowały, ponieważ mi babcia je kupiła i ja w ogóle tam nawet nie byłam i nie widziałam, więc nie wiem. A tą dwójeczkę to właśnie kupiłam za 30 zł wraz z jeszcze jednym pet shopem oraz tym koniem Schleichu. No, a teraz już raczej będę wiedzieć cenę, znać cenę tych jakby pet shopów reszty, bo je kupowałam sama. No okej, a więc zacznijmy może od takiego uroczego misia. Jest naprawdę uroczy i chyba kosztował 4 zł, tak mi się wydaje. Bardzo mi się tak wydaje, że on kosztował 4 zł i on jest z jarmarku dominikańskiego. Kolejnym, który jest w ogóle przepiękny, nie wiem, urzekł mi tak. Taka frytka cudowna, zobaczcie. A, no, zobaczcie na jej oczka, ona jest taka urocza i w ogóle ma czerwony magnes i też jest oczywiście oryginalna i jeszcze w gratisie były takie szelki, więc w ogóle fajnie. Oraz... A nie, nie, sorry, ja się pomyliłam. Te szelki kupiłam gdzieś tam osobno, więc założyłam je tylko i niestety nie były w gratisie, a szkoda. I ona kosztowała 8 zł. Kolejną figurką jest to taka urocza rybka. W ogóle jest, w ogóle jakby ona chyba kosztowała jakoś 6 zł, tak mi się wydaje bardzo. Ładna była i ją wzięłam do zrobienia zdjęcia i nie tylko, ale po prostu jakoś mnie urzekła. Taka urocza jest, ładna bardzo. A ja jeszcze nigdy nie miałam rybki w takim kształcie, więc w sumie czemu nie? Były 3 stoiska, kiedy ja byłam z pet shopami i no i właśnie w jednym był bardzo duży wybór, w drugim był trochę mniejszy, ale było takie pudełko, a w trzecim było naprawdę bardzo mało, ale i tak fajnie, że w ogóle były. Były też popularne figurki, popy, wiadomo. I powiem wam, że ja się trochę zdziwiłam, bo tamte figurki popularne kosztowały 8 dych, z czego większość z nich, jak ja, nie wiem, może były wcześniej jakieś inne, ale jak ja byłam, większość z nich naprawdę to były podróbki i to takie perfidne i chyba tylko jakieś 3-4 figurki były oryginalne, ale ich nie brałam z popów, bo po prostu nie opłacało mi się to, bo one o wiele taniej chodzą na Vinted. Kolejną figurką jest to taki pudelek, naprawdę uroczy, przepiękny jest, naprawdę bardzo mnie urzekł. Właśnie i tutaj się robi takie pytanie, czy to jest pudel, czy to jest owca, ale ja bym brała, że to jest pudelek i nie ma nic, ale jest oczywiście, że oryginalny, ale jest przepiękny. Kolejną w ogóle ja wtedy kupiłam i on chyba kosztował 4 zł.
Kolejną figurką jest to robaczek! Ojejku, nie wiem, ja chciałam zawsze mieć robaczki właśnie takie jak tutaj. Nie wiem, ale po prostu one są takie urocze i ten niestety ma odłamane czułki. Ja go chyba kupiłam jako pierwszego, więc o tym nie wiedziałam, że ma odłamane czułki. Myślałam, że to tak celowo, ale chyba tak zbytnio nie widać w sumie. Kolejnym robaczkiem jest to taki robaczek. Identyczny jak tamten, tylko że ma czułki. Więc no, ale jest przepiękny, nie wiem, one są naprawdę urocze. No i kupiłam jeszcze dwa robaczki. O, takie właśnie. O, i ten jest trochę brudny, ale ja go wyczyszczę i jak widzicie, delikatnie się różnią odcieniami. I chyba każdy z nich kosztował około właśnie 4 zł, tak mi się wydaje. Ale jejku, one są takie urocze, nie wiem, ale tak jakoś mi się podobają i dlatego je wzięłam. Kolejną figurką jest to taki konik, tak, kolejny konik. On ma chyba trochę przebarwień, ale ja postaram się coś z tym zrobić. Oraz ma dziurkę. No i jest taki ładny, nie miałam jeszcze takiego, więc dlatego go kupiłam. On chyba kosztował 10 zł. I no. <laughs> No okej, a więc teraz może przejdźmy do popularnych figurek, czyli że coś, na co wszyscy czekali. Pierwszą popularną figurką jest to jamnik. Ojejku, tak, w ogóle to ja bym chciała mieć wszystkie jamniki, no ale wiadomo, że raczej ich wszystkich nie będę miała, bo są dwa takie bardzo drogie i no może kiedyś mi się uda je jakoś kupić i w ogóle, ale no mniejsza z tym, ale właśnie takiego jamnika to ja jeszcze nie miałam. I jest to jamnik taki tak zwany imieniem Cookie, nie wiem, jakoś tak mi się kojarzy z nim takie imię. I właśnie on miał przeze mnie dorobiony ogon oraz kawałek ucha, oraz z tej strony kawałek ucha oraz nos miał przeze mnie zrobiony i dorobiony jakby, ponieważ ktoś po prostu no, mu chyba odżarł to, nie wiem. I ogólnie to kosztowało chyba 20 zł, tak mi się wydaje. Jest oryginalny, co zresztą widać i ma dziurkę. I jakby ja jestem zadowolona z niego, ponieważ naprawdę no zrobiłam go dosyć spoko według mnie. On był w dosyć opłakanym stanie, więc i tak to miało być celowo takie przedłużone, że tak powiem. I tutaj ta kropelka jakby. I celowo ona miała być taka trochę na prawą stronę, albo jamnika lewą, więc no, więc to jest tak celowe przeze mnie, ale mi się on podoba osobiście. <laughs> Ostatnią już figurką jest to Shorthair w ogóle i bardzo ładnym stanie, naprawdę wręcz celującym. I ja w ogóle zapomniałam, że ten Shorthair istnieje. Naprawdę, nie wiem, jakoś tak zapomniałam o tym, że on w ogóle istnieje właśnie. I jakoś tak się nadarzyła okazja, że był bardzo tani, ponieważ kosztował 30 zł wraz ze świnką oraz konikiem oraz tym koniem Schleich oraz tą wróżką oraz jeszcze jakąś laleczką. Więc naprawdę tanio według mnie wyszło, więc nim jest właśnie on. Albo ona. Jest naprawdę ładny, naprawdę mi się bardzo podoba i ma blokadę tak zwaną. Nie ma helikopterka przynajmniej, ale właśnie ma czerwony magnes, jest oryginalna w 100% jest przepiękna, naprawdę. Mi się tak ona podoba. Jest przepiękna, naprawdę.
No okej, kochani, to jest już koniec tego filmu. Zostawcie łapkę oraz subskrypcję, no i do następnego. Pa, pa!